Dzień dobry. Dziś jeszcze raz podsumujemy sobie wiadomości o kwadratach i prostokątach. Na dzisiejszą lekcję przygotuj sobie kartkę i długopis. Przed Tobą test składający się z 16 pytań. Sprawdzi on Twoją wiedzę o kwadratach i prostokątach. Jeśli udało Ci się odpowiedzieć na pytanie prawidłowo, przyznaj sobie na kartce jeden punkt. Jeśli masz ochotę, podziel się swoim wynikiem w komentarzu. Na początku przypomnijmy sobie podstawowe informacje o kwadracie i prostokącie. Prostokąt ma boki parami równe i równoległe. Wszystkie kąty w prostokącie są takie same, czyli kąty proste. Przekątne są równe i przecinają się w połowie. Obwód prostokąta to suma wszystkich jego boków, czyli dwa krótsze i dwa dłuższe boki. Obwód to 2a plus 2b. Kwadrat również ma boki parami równoległe. Wszystkie boki w kwadracie są równe. Wszystkie kąty są proste. Przekątne, tak jak w prostokącie, są równe, przecinają się w połowie, ale w tym wypadku przecinają się jeszcze pod kątem prostym. Obwód to również suma wszystkich boków, czyli 4 razy a. Pytanie numer 1. Ile wśród tych figur mamy kwadratów? Mamy tutaj dwa kwadraty. Pierwszy to figura numer 7 i drugi figura numer 4. Spójrzcie, figura numer 7 jest tylko nieco odwrócona. To nadal jest kwadrat, nadal są tam wszystkie kąty proste i każdy bok jest dokładnie takiej samej długości. Kolejne pytanie. Ile wśród tych figur mamy prostokątów? Mam nadzieję, że pamiętacie, że każdy kwadrat również jest prostokątem. Mamy zatem raz, dwa, trzy, cztery prostokąty. Czy kwadrat jest pięciokątem? Tak czy nie? Oczywiście wiemy, że kwadrat i prostokąt są czworokątami. Mają cztery boki, cztery kąty i cztery wierzchołki. Nie jest więc pięciokątem. Czy każdy kwadrat jest prostokątem?
Tak, oczywiście każdy kwadrat jest prostokątem. Aby figura była prostokątem, wystarczy, że wszystkie kąty w tej figurze są proste. Czy każdy prostokąt jest kwadratem? Nie. Kwadrat to taki prostokąt, który ma wszystkie boki równe. Nie każdy prostokąt ma wszystkie boki takie same, więc nie każdy prostokąt jest kwadratem. Czy w każdym prostokącie przekątne przecinają się pod kątem prostym? Nie. Przekątne przecinają się pod kątem prostym tylko w kwadracie. Czy czworokąt, w którym miara kąta wewnętrznego, czyli tego w środku, ma 89 stopni, może być prostokątem? Wszystkie kąty w prostokącie są takie same, każdy z nich ma 90 stopni. Więc nie. Czworokąt, w którym miara kąta ma 89 stopni, nie może być prostokątem. Czy wszystkie boki w prostokącie muszą mieć jednakową długość? Oczywiście nie. Prostokąt może mieć dwa dłuższe i dwa krótsze boki. Czy prostokąt o wymiarach 5 cm na 7 cm ma taki sam obwód jak kwadrat o boku 6 cm? Zastanówmy się. Obwód prostokąta to dwa boki A plus dwa boki B, czyli 2 razy 5 plus 2 razy 7. To jest 10 plus 14, czyli 24. Obwód kwadratu to jest 4 razy A, czyli 4 razy 6 cm. 4 razy 6 to 24. Tak, prostokąt i kwadrat będą miały taki sam obwód. Suma miar kątów w czworokącie to 36 stopni, 180 stopni, 360 stopni czy 90 stopni.
Suma miar kątów to oczywiście 360 stopni. Jeżeli kwadrat ma wszystkie kąty takie same i wszystkie są proste, to to jest 4 razy 90, czyli 360. Wzór na obwód prostokąta to a plus b, 4a, 2a plus 2b czy 2a plus b. Prawidłowa jest odpowiedź C. Wzór na obwód kwadratu. A plus a, 4a, 2a plus 2b czy 4 plus a. Prawidłowa odpowiedź to 4 razy a. Ile wynosi obwód kwadratu o boku długości 5 cm, 20 decymetrów, 10 cm, 2 decymetry czy 20 mm? Obwód kwadratu to 4 razy a, czyli 4 razy 5 cm. 4 razy 5 cm to 20 cm. Czy mamy tu taką odpowiedź? Nie. Ale pamiętamy, że 10 cm to 1 decymetr. Dlatego poprawna jest odpowiedź C. 2 decymetry. Ile wynosi obwód prostokąta o bokach długości 4 cm i 6 cm? 20 mm, 10 cm, 20 cm czy 16 cm? 2 razy 4 plus 2 razy 6 to 8 plus 12, czyli 20. Prawidłowa odpowiedź to znowu odpowiedź C, 20 cm. Ile wynosi miara boku kwadratu, jeśli jego obwód ma 48 cm? 24 cm, 12 cm, 12 mm czy 24 mm?
Cały obwód musimy podzielić na 4 kawałki. 48 na 4 to 12. Jednostka to centymetry, więc prawidłowa odpowiedź to odpowiedź B, 12 cm. To już ostatnie pytanie. Jaką długość ma drugi bok prostokąta, jeśli długość jednego boku to 5 cm, a obwód prostokąta ma 30 cm? A. 10 mm, 20 cm, 10 cm czy 24 mm? Obwód to dwa boki A plus dwa boki B. Dwa boki A to 2 razy 5, czyli 10 cm. Dwa boki B mają zatem 30 minus 10, 20 cm. Ile będzie miał jeden bok? 10 cm. To jest nasza prawidłowa odpowiedź. Jeśli chcesz jeszcze trochę poćwiczyć, przejdź do testu. Link do testu znajdziesz w opisie filmu.